Odwodzenie na maszynie w pochyleniu tułowia to ćwiczenie angażujące mięśnie pośladkowe średnie oraz górny region mięśni pośladkowych wielkich. Ustawiamy się na maszynie do odwodzenia w pozycji mocnego pochylenia tułowia z lekkim przodopochyleniem miednicy, czyli wypięciem pośladków, tak jakbyśmy chciały usiąść na kości łonowej. Im większy stopień zgięcia biodrowego, tym większe zaangażowanie górnego regionu mięśnia pośladkowego wielkiego. Stopy ustawiamy na podnóżkach tak, by zachować kąt około dziewięćdziesięciu stopni w kolanach. Na siedzisku siadamy na tyle głęboko, by uzyskać dużą dźwignię ruchu, czyli z oparciami maszyny blisko kolan, a nie wysoko na udach. Palce u stóp naciągamy na siebie, pięty opuszczamy w dół. Rękami możemy chwycić się siedziska pod spodem lub zaprzeć się o konstrukcję maszyny. To bardzo istotny element ćwiczenia, który pozwoli maksymalnie wyizolować mięśnie pośladkowe i zapobiec ruchom kompensacyjnym w odcinku lędźwiowym. Jeśli oparcie o maszynę nie jest możliwe, możemy również przedramiona położyć na udach i w ten sposób uzyskać stabilną, zamkniętą pozycję. Ciężar dobieramy tak, by być w stanie dotrzeć do maksymalnego odwiedzenia i rotacji zewnętrznej. To wtedy pośladki posiadają najlepszą dźwignię ruchu, a więc cechują się największą aktywnością. Opcjonalnie możemy dodać również mini-banda założonego nad lub pod kolana, aby zmaksymalizować stopień oporu w tej właśnie najistotniejszej fazie ruchu. Odchylenie tułowia do tyłu i wykonanie odwodzenia w znacznie mniejszym zgięciu biodrowym spowoduje istotniejsze zaangażowanie mięśni pośladkowych średnich, natomiast znacznie mniejsze pośladkowego wielkiego. A jeśli wciąż nie wiesz, jak zaprogramować swój plan treningowy, zapraszam Cię na w w w kropka glute priority kropka com. Znajdziesz tam plany treningowe na siłownię oraz pełnometrażowe treningi domowe. Bądź na bieżąco z moimi nowymi filmikami. Zasubskrybuj mój kanał i włącz powiadomienia. A teraz idź, dźwigaj i rośnij duża. Powodzenia!